Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwie wstał. Witam Was serdecznie, Piotr Kurkiewicz, kapucyn, franciszkanin kapucyn. W naszym kolejnym odcinku rekolekcji o nazwie pod tytułem Pełna kompromitacja. Kontynuujemy proces nawrócenia, raczej oglądanie, przyglądanie się temu fenomenowi tak troszeczkę od wewnątrz, bo mówimy o istocie procesu nawrócenia, którym nie jesteśmy my, ani nasza asceza, ani nasz pomyślunek, ale jest nim istotą, jest nią istotą tego nawrócenia łaska boska. Łaska boska jest do zbawienia, a więc również do nawrócenia koniecznie potrzebna. Chciałbym powiedzieć na wstępie o takich trzech jak gdyby etapach nawrócenia, ale nie tyle nawrócenia, co raczej w ogóle naszego zbawienia, co do których mogą istnieć nieporozumienia. Czasami od prostych braci protestantów, ale takich prostych, nie teologicznych, tylko takich życiowych, żyjących protestantyzmem braci odłączonych, słyszymy pytanie, czy jesteś zbawiony? Otóż teologia katolicka, na ile ją pamiętam i rozumiem, mówi o trzech takich, podaje takich trzy albo cztery nawet terminy, które są związane ze zbawieniem. Pierwszy termin to jest odkupienie, drugi to jest usprawiedliwienie, trzeci to jest, bym powiedział, uświęcenie i czwarty to jest zbawienie. Otóż na pytanie, czy jesteśmy zbawieni, odpowiedź jest nie wiemy, bo nie chwal dnia przed zachodem. No, zbawienie się okaże na sądzie szczegółowym, okaże się w ostatniej sekundzie ziemskiego życia, kiedy się decyduje, czy dobry łotr będzie zbawiony, czy nie. Natomiast, a dobrym łotrem jesteś ty i ja, Piotr Kurkiewicz. Otóż dobrym albo złym łotrem. Otóż odkupienie to jest to wydarzenie, które się dokonało na Golgocie, wydarzenie chrystologiczne, a więc śmierć Jezusa na krzyżu. Właściwie to wszystkie wydarzenia Jego ziemskiego życia są zbawcze, są odkupieńcze, przepraszam, już tak mówiąc precyzyjnie, czyli mają za cel ekspiację. Jezus bierze, Syn Boży bierze na siebie naszą winę, jest człowiekiem bez grzechu pierworodnego, bez grzechów osobistych, trudzi się, modli się, ogólnie żyje, przeżywa egzystencję, cierpi i z apogeum na krzyżu, aby odkupić człowieka. Od kogo odkupić? Odkupić od sprawiedliwości Bożej. Bóg jest sprawiedliwym sędzią, który za zło karze. I Jezus, Syn Boży, bierze na siebie tę karę, Bierze na siebie właściwie wpierw naszą winę, winę, którą zaciągnął Adam, ale też winę naszych grzechów szczegółowych, już tych jednostkowych, naszych, osobistych. Bierze więc winę grzechu pierworodnego i winę, żeśmy utracili ten dług, żeśmy utracili Bożą sprawiedliwość daną nam w raju, daną w naszej naturze. Utraciliśmy łaskę, bo łaska była tą sprawiedliwością naszą tak naprawdę. Na miejsce łaski wszedł jako komponent naszej natury, wszedł grzech i teraz Jezus bierze na siebie ten dług nasz wobec Boga, tę winę naszą, ten grzech nasz bierze i po prostu za niego cierpi. Od swojego poczęcia aż po swoją śmierć na krzyżu, aż po wykonało się, cierpi odkupieńczo, bo ekspiacyjnie, będąc sam niewinnym. Cierpi za nasze, a nie za swój grzech. I wypracowuje odkupienie, czyli odkupia nas od gniewu Bożego, czyli od kary Bożej, czyli od piekła, czyli z łap szatana. Bo odkupia od Boga Ojca, od Jego sprawiedliwego grzechu, sprawiedliwego gniewu, od sprawiedliwego sądu. Bo Bóg nie mógł wpuścić nas do nieba, bo przestałby być Bogiem sprawiedliwym. Dlatego Jezus musiał nas odkupić, aby Bóg mógł dalej być Bogiem sprawiedliwym, gdy wpuści nas do nieba. Żeby szatan nie mógł, albo ktokolwiek, albo sam Bóg, żeby nie mógł sobie samemu czynić zarzutów, że przestał być Bogiem sprawiedliwym, bo zlitował się nad ludźmi. A więc, aby usatysfakcjonować sprawiedliwość Bożą, Jezus nas odkupia. Dalej, ta aplikacja stworzona, odkupieńcza, więc żywot wieczny, prawda, zjednoczenie z Bogiem, przyjaźń z Bogiem, to jest aplikacja golgocka z Golgoty, którą wypracował Jezus Chrystus, Syn Boży, swoją śmiercią. Ona teraz zostaje nam przekazana jako łaska usprawiedliwienia. Właściwie to usprawiedliwienie zaczyna się od zmartwychwstania Chrystusa. On nas odkupił przez śmierć, od gniewu Bożego, od sprawiedliwości Bożej, od sądu Bożego. Sam poniósł, sam był postawiony przed sądem Bożym, przed gniewem Bożym. Sam został ukarany przez Boga, aby zadowolić sprawiedliwość Bożą, aby sprawiedliwości stało się zadość, przepraszam. I teraz on wchodzi w usprawiedliwienie. Zmartwychwstanie Chrystusa jest jego, znaczy nie jego, jego jako przedstawiciela całego rodzaju ludzkiego jest sprawiedliwością tą już, łaską. To jest Jezus w łasce, to jest człowiek w łasce już w chwale, którą był utracił Adam.
I teraz to zmartwychwstanie emanuje pentakostalnie, nie tylko pentakostalnie, emanuje po prostu Duchem Świętym, który przynosi nam to usprawiedliwienie, w które wszedł już Jezus zmartwychwstanie. Czyli Bóg wskrzesza Chrystusa, Jezusa wskrzesza jako przedstawiciela rodzaju ludzkiego do nowego życia, czyli daje mu usprawiedliwienie, daje łaskę uświęcającą, też łaskę przebóstwienia, łaskę uwielbienia. Ale Jezus jest już nowym Adamem, jest przedstawicielem wszystkich, którzy będą usprawiedliwieni. I w nim, w jego zmartwychwstaniu jesteśmy już usprawiedliwieni i dostajemy tę łaskę przez Ducha Świętego emanującego ze zmartwychwstałego Chrystusa i On nam przynosi, Duch Święty jest tą łaską usprawiedliwienia. Na tę łaskę usprawiedliwienia otwieramy się poprzez wiarę. Ta wiara musi być przygotowana przez Ducha Świętego. Musimy być wychowani, urobieni, przygotowani. Ten cały grunt musi być przygotowany. I wtedy, jeżeli człowiek się poddaje tym łaskom introdukcyjnym, łaskom uwerturowym, łaskom wstępnym, no to w końcu doprowadzają te łaski wstępne go do przyjęcia wiary. Człowiek otwiera się przez wiarę i przyjmuje łaskę usprawiedliwienia, czyli życia zmartwychwstałego Chrystusa. Dokonuje się to regularnie, standardowo przez chrzest, czyli wpierw jest uwierzenie, potem jest chrzest, albo w przypadku niemowląt na odwrót, oby. Przez sakrament też pojednania, przez osobistą skruchę na modlitwie, a więc sakrament chrztu, sakrament pojednania, czyli spowiedzi i moja skrucha, moja dobra modlitwa, pokorna, skruszona modlitwa przynosi mi tę łaskę usprawiedliwienia, łaskę przyjaźni z Bogiem, która została dana już Chrystusowi w zmartwychwstaniu. I ta łaska usprawiedliwienia inicjuje we mnie życie Boże, które ma się rozwijać. Jest jak gdyby ziarnem. Ta łaska usprawiedliwienia początkowo jest ziarnem wiary, nadziei, miłości, sprawiedliwości, umiarkowania, męstwa, roztropności. Roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie, męstwo, cnoty kardynalne, inne cnoty są wlewane po tej łasce, wraz z tą łaską usprawiedliwiającą zaczyna się wlewanie w człowieka życia Bożego, a więc tych różnych cnót. Cnót teologalnych, wiary, nadziei, miłości, czyli życia wewnętrznego Trójcy oraz jego cnót charakterologicznych, czyli roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie, męstwo i wszystkich innych cnót boskich.
I to wlewanie, które wymaga cały czas kooperacji człowieka, bo wolna wola według ujęcia katolickiego, inaczej jest z ujęciem luterskim, wolna wola człowieka nie została zniszczona przez grzech pierworodny, jak mówi Luter, ale została zachowana. A tak, ona jest pobita, ona ulega pożądaniom. Rzymian 7, końcówka Rzymian 7, on o tym mówi, że jednego chcę, a drugie chce się. Narzuca się mojej woli. Owszem, ta wola jest słaba, również poznanie, rozum jest słaby, jest osłabiony przez grzech, zamącony jest przez grzech pierworodny, no i moje pożądliwości, prawda? Już moje też chcice, moje grzechy i ich konsekwencje, ich uzależnienia, nawyki. No ale jest ta wola wolna. Nie ma całkowitej wolności, którą dawała łaska w raju, ale jest jednak wolna wola, która może czynić mnie odpowiedzialnym przed sądem Bożym. No i w związku z tym, gdy już zaczynam kooperować z łaską usprawiedliwienia, która daje mi wiarę, muszę potem kooperować, współpracować z łaskami uświęcającymi, które wlewają mi właśnie cnoty boskie, teologalne cnoty, kardynalne, inne cnoty, wlewają i czynią we mnie powoli przemianę w moim myśleniu, w moim działaniu, w moim pragnieniu, w moim odczuwaniu, w moich uczuciach, czynią powoli przemianę uświęcającą. Tak więc Antoni, egipski pustelnik, i w poznaniu, i w woli, i w jej mocy, w jej dobroci, ukierunkowaniu, w skupieniu, a także w uczuciach różni się od alkoholika czy narkomana. Bo te wlewające się łaski uświęcające dokonały przemiany jego woli, jego rozumu, jego uczuć, a może nawet przyczyniły się do uzdrowienia ciała. W zdrowym ciele zdrowy duch, a może czasami na odwrót. Przy zdrowym duchu zdrowieje bydlątko, ciało. I dopiero gdy człowiek się uświęca i wytrwa w tym i umiera w tym, dopiero wtedy osiąga zbawienie. Wykonało się dopiero wtedy, na końcu. Tak więc nie chwalmy, bracia protestanci, dnia przed zachodem.
<clears throat> A więc mamy odkupienie na Golgocie, potem mamy łaskę usprawiedliwienia, to jest Duch Święty, którego wypromieniowuje Chrystus zmartwychwstały, prawda? Te promienie Jezu, ufam Tobie, to jest właśnie to jest ta łaska usprawiedliwienia, ten blady i czerwony promień, to są łaski, to są pierwotnie, to są pierwsze promienie, to jest łaska usprawiedliwienia, która powoduje w nas wiarę, my to przyjmujemy, jesteśmy usprawiedliwieni, czyli aplikacja, którą wypracował Jezus na Golgocie, zostaje przyjęta przez smartfona mojej duszy i już mam tę aplikację i już jestem usprawiedliwiony, czyli jestem już poza, jestem już własnością Boga. Dalej przychodzą kolejne aplikacje, no i mogę się uświęcać, coraz bardziej stawać się podobnym do Boga. To nie jest tylko pogłębianie relacji z Jezusem, relacji przyjaźni z Bogiem, jak myślał Luter. To nie jest tylko kwestia relacji, ale to jest realna zmiana mojej duszy. Realna, istotowa zmiana. Następuje istotowa przemiana mojego myślenia, przemiana mojej woli, przemiana mojego życia. To nie jest akcydentalne, to jest i ontologiczne, bo ta łaska robi swoje niezależnie ode mnie, ale to jest też psychologiczna zmiana, no i socjologiczna zmiana bardzo głęboka. Jest to więc, no i są to też realne zasługi przed Bogiem i posiadanie realnych łask. O tym jeszcze będę mówić. Dalej idąc, dochodzę powoli do zbawienia właśnie. Czyli mamy odkupienie, potem ściąganie tej aplikacji poprzez łaskę usprawiedliwienia, a potem mamy coraz więcej tych aplikacji poprzez łaski uświęcające, wlewające w nas nowe aplikacje, czyli nowe cnoty. No i wreszcie dochodzimy do zbawienia, bo dzięki aplikacji GPS-a, właśnie tym uświęcającym aplikacjom, tam jest między innymi aplikacja GPS, potrafimy dotrzeć do punktu docelowego, jakim jest zbawienie wieczne. Poprzez uświęcenie, poprzez zdobywanie nowych aplikacji, między innymi aplikacji GPS-owej. Czy jestem zbawiony? Jeszcze nie. Czy jestem odkupiony? Już tak. Czy jestem usprawiedliwiony? No, jeżeli mam w tej chwili łaskę uświęcającą, jeżeli nie jestem w grzechu śmiertelnym, to tak. To jestem usprawiedliwiony. A jeżeli zgrzeszyłem przed minutą grzechem śmiertelnym, no to nie, to wypadłem z łaski usprawiedliwienia i jestem w grzechu śmiertelnym. Tak to wygląda. Czy uświęcam się? No, świętuję tam jakieś jubileusze kapłaństwa, jubileusz chrztu, jubileusz nawrócenia, jubileusze życia zakonnego, życia kapłańskiego. No może te jubileusze się jakoś przekładają na uświęcenie. Starzeje się też troszeczkę. No więc może to wszystko razem, te jubileusze i te procesy starzenia się powoli powodują uświęcenie. Może się jakoś to przekłada na ta fizjologia i ta chronologia może się jakoś przekłada, prawda, na tego ducha i na ten kairos. Oby.
A teraz popatrzymy na egzemplifikację tego wszystkiego w tekście z Ewangelii Jana, 3 rozdział. Rozmowa Nikodema z Jezusem. W ogóle wydaje mi się, że wydarzenia odkupieńcze, a więc chrystologiczne, bo Jezus przyszedł a nas odkupić, nie tylko na krzyżu, ale również we wszystkich tych wydarzeniach swojego życia, cierpieniach, modlitwach, postach i tak dalej, całej tej ascezie, że to, co robił Jezus, to teraz robi z nami łaska. Czyli dynamika, chronologia pewna i dynamika, jak gdyby i rola, którą wykonywał Jezus w tamtym socjum, przekłada się jakoś na dynamikę, rolę i chronologię łaski wobec mojej wolnej woli, moich procesów poznawczych, rozumowych, moich uczuć serdecznych. Czyli to, co Jezus w Jerozolimie, to, co Jezus właśnie z tym Nikodemem, to jakoś teraz łaska ze mną. To, co się działo w przestrzeni, w czasoprzestrzeni odkupienia tam 2000 lat temu, to teraz chyba się jakoś powtarza. Ewangelia się, prawda, powtarza w wydarzeniach usprawiedliwiających i uświęcających, czyli w tej dynamice łaski. Zresztą zwróćcie uwagę, czy Fatima, gdy ją analizujemy, albo Lourdes, nie przypomina nam Ewangelii, czy nie jest to przeniesienie tamtych wydarzeń, tamtych klimatów, tamtych konfliktów, tamtego piękna, tamtej dynamiki, nawet chronologii, czy nie jest przeniesienie do wioski zabitej deskami, zawszawionej wioski Fatima albo miasteczka Lourdes? Czy nie mamy wrażenia, że jest to odtworzenie tamtejszych wydarzeń odkupieńczych, ale już w czasoprzestrzeni usprawiedliwienia, czyli tej dynamiki łaski, która próbuje już aplikację odkupienia przenieść do Bernadety i jej otoczenia, przenieść do smartfona małych dzieci fatimskich. One przecież mają smartfony i grają w gry komputerowe. A więc i poznając, co się odbywa z Nikodemem w konfrontacji z Jezusem, w relacji do Jezusa, w spotkaniu z Jezusem, możemy się dużo nauczyć o łasce. Ja już teraz nie zdążę w tym odcinku o tym powiedzieć, ale przynajmniej zacznijmy. Nikodem przychodzi do Jezusa, bo wie na podstawie znaków, które Jezus uczynił, wie, że od Boga przyszedł jako nauczyciel i jest wielkim rabbi. A więc już łaska jakoś przygotowywała Nikodema poprzez te znaki, już drążyła jego serce, już go tak troszkę łaskotała, już go prosiła, otwórz się, no dalej, już mu tam coś w mózgu, już mu w rozumie, już mu tam coś w serduszku, w uczuciach, jakiś miły klimat, no come on baby, no już otwórz się.
On hamuje, przychodzi w nocy, czyli jest jakaś antyłaska, są jakieś uprzedzenia, jakieś lęki, jakaś dbanie o fama publica, o opinię publiczną, szczególnie sanhedryńską. Jest członkiem Sanhedrynu, jest faryzeuszem, ma swoich kumpli, nie chce totalnie mieć jakiegoś obciachu, to nie chce siary, a więc boi się o siebie, egocentryzm, hamowanie łaski, bo przychodzi nocą. No nie da się tego wytłumaczyć. U Jana przyjść nocą to nie jest super, to nie jest komplement w stronę Nikodema. Hamujesz, chłopie. No i, ale jednak przychodzi, ale jednak wyznaje w Jezusie rabbi. No szkoda, że nie proroka. Szkoda, że nie Mesjasza. Eskalujemy łaskę. Szkoda, że nie Syna Bożego. Widzicie, jak minimalizuje, jak hamuje łaskę? Nie wierzy w Jezusa jeszcze na sposób chrześcijański, tym bardziej katolicki, że to Mesjasz, że to Syn Boży. Nie. To nawet nie prorok. To tylko rabbi. No, Bóg z tobą, ale jesteś tylko rabbi. I gdy zaczyna w ten sposób, ulegając już pewnym łaskom początkowym, Jezus nagle nokautuje go i mówi: potrzebna ci teraz mega zmiana. Śmierć i nowe życie. Śmierć i narodziny. Koniec starego życia i początek nowego. Tamta stara łaska już nie wystarczy ci. Do zbawienia potrzebna ci nowa łaska. Trzeba się rodzić. Do zobaczenia następnym razem.